Witam serdecznie. Bardzo proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Oblicz obwód trójkąta o bokach długości 3 metry, 4,2 metra i 2,97 metra. Przypomnijmy sobie, jak wygląda trójkąt. Trójkąt jest to wielokąt, który ma dokładnie trzy kąty, trzy boki. I teraz tak, jeden bok ma długość 3 metry, drugi 4,2 metra, trzeci bok ma 2,97 metra. I teraz wystarczy dodać wszystkie długości boków. Proszę zwrócić uwagę na to, że niektóre liczby mają miejsca po przecinku, dlatego też do 3 metrów dopiszę przecinek i dwa zera, tak aby mieć dwie cyfry po przecinku, tak jak tu ta liczba. Następnie 4,2 metra, dopiszę również jedno zero i 2,97 metra. I przypominam, że przy dodawaniu musi być przecinek pod przecinkiem, tak? I zaczynamy od końca dodawać. 0 plus 7 to jest 7, 2 plus 9 to jest 11, 1 na dół, przecinek w tej samej kolumnie, 1 do góry, 1 plus 3, 4 i 4, 8 plus 2, 10. Już możemy podać odpowiedź. Obwód trójkąta wynosi 10,17 metra. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.